Siema. Dziękóweczka za nominację. Lysolini Nielegalny Towar. Jedziemy. Hot 16 Challenge. Ej. To są wersy, które na sygnale dowożą ci Erką. Wyszczelony lepiej niż jebany mefedron. Big up dla kumatych, którzy zawsze za mną będą. Dla graczy, wyjadaczy, rap gadaczy pełną gębą. Hejterze, weźcie pierdol rap, ten sam od zawsze, mam wyjebane. Na twoje zdanie freestyle sprawdź mnie, zagłębiony w tym temacie. Jak tybetańscy mnisi, ty zanurz chuja w słoik być. Może coś zakisisz, to jest Hot 16, 16 wersów na klatę. Wypluty na beat, za który nikt nie dostał łapy. Jeśli masz swój styl, rzucaj 16 na pokład. Wpadaj na pokład. W powietrzu zapach jointa, tam my czyli kohorta. Garda zdarte top spontan, wyjebane na twoje zdanie. Kolejny raz od tak, przewija Paweł STU na bicie. Mianowicie to jest ten marzyciel. Zobacz, to jest moje życie zapisane w tych wersach. Ty możesz odbijać stąd, zajmij się w pampersach. Weź złóż swe ręce do Boga w podzięce. Zobacz, jak ten typ nawija, kurwa, w tej udręce. Jadę na free, chyba mi się przedłużyło. Kurwa, dawno zakopałem tą miłość. Teraz zobacz, co się porobiło tutaj, wjeżdżam w buta. Tak live krzyczę jak Tupac, ej, nuta. Rozpierdala cię dosadnie, Hot 16, właśnie, ej. Chciałbym nominować Mr. C, Prologia, Wąsu Prologia i Rocky Rocco Roxon Pepe Skład. Po!